When heaven seems so far away, and dreams are just a memory. Without the dark, the light won't show.
Nigdy więcej śniegu. Nie przesadzaj. Ja już tego nienawidzę. Za zimne zdecydowanie. Kiedy oni wrócą? Monty na pewno już nie przyjdzie. Ani się raczej nie odnajdzie. Stary, kiedy wracamy? Wilki na pewno już go pożarły. Zamknij się. To niemożliwe. Nawet szef tak powiedział. Tak go wpakowaliśmy, że na pewno już nie żyje. Ucisz ten pusty łeb. O co wam chodzi? Kto nie żyje? Nieważne, chodź. Tak, świetnie. Zaraz będzie nasz. Oczywiście, szefie. Wracajmy już. Muszę coś upolować dla stada. Ty wracaj, ja szukam. Mama? To ona! Ktoś chyba do nas idzie. Synu, gdzie ty byłeś? Długa historia. Wracajmy do domu, jesteś cały zmarznięty. On ci się znalazł. Nareszcie! Szybko wracajmy do domu. Szefie, wilczyca. Szybko. Powiedz, żeby się pospieszyli, bo nie mogą się dowiedzieć, że ja tu jestem. To niemożliwe. Pośpieszmy się. Wracaj. Wiesz, gdzie się widzimy. Jasne. Rex, co tak późno dzisiaj? Jesteśmy. O, witajcie, znalazłyście go. Dobrze cię widzieć w domu. Brawo, udało wam się. Dziękujemy, szefie. Następnego dnia nocą. Rex! To tylko ja. Leć się wybiegać. No leć. Chodźcie. Okej, bierzemy go. Cicho! I ty go bierz, głąbie. Szybko! Teraz spadamy, szybko. Jeszcze tylko czekamy na ostatniego. Nie wiem, o co wam chodzi, serio. Zamknij się. Jestem już. A więc, zanim zakończysz swój żywot, najpierw coś nam powiedz. Kto oprócz czarnego wilka był tam jeszcze? Wilczyca i szczeniaki. A więc szczeniaki. Ile? Trójka. Świetnie, więc przed swoją śmiercią najpierw zaprowadzisz mnie do nich.